Proszę Państwa, no mamy tutaj następny etap, wchodzimy właściwie w następny etap epidemii koronawirusa. Wczoraj rząd wprowadził dodatkowe, jeszcze bardziej rygorystyczne obostrzenia. Już nie wolno wychodzić z domów, chyba że za konieczną potrzebą. No i oczywiście do pracy i do walki, ale raczej nie wychodzić. No to też siedzimy w domach i czekamy zmiłowania boskiego, bo jak ktoś wyjdzie i utworzy grupę większą niż 3 osoby, no to grożą z tego tytułu surowe kary. Nawet rząd zmniejszył liczbę osób, które mogą uczestniczyć w nabożeństwach, tylko 5 osób. W związku z tym no, tutaj widać, że o dziesięciokrotnie został ten limit zmniejszony. No i natychmiast się zarysowały dwie takie, znaczy dylemat, napięcie między dwiema tu możliwościami. Czy uczestniczyć bardziej w służbie bezpieczeństwa, czy bardziej w służbie demokracji. Dotyczy to przede wszystkim naszych umiłowanych przywódców, to znaczy parlamentarzystów, którzy właśnie jutro mają się zebrać w Sejmie, no i mają tam po pierwsze zmienić regulamin Sejmu, a po drugie mają uchwalić ustawę, tą tarczę antykryzysową. Regulamin Sejmu zaś trzeba zmienić dlatego, że no, posłowie dotychczas obradowali osobiście i byli obecni na sali sejmowej, na sali plenarnej, ba jeszcze podczas słynnego Ciamajdanu 16 grudnia 2016 roku, kiedy to Jarosław Kaczyński wyprowadził część posłów z sali plenarnej Sejmu do sali kolumnowej i ci posłowie tam w sali kolumnowej uchwalili ustawę budżetową, to wielu utytułowanych mądrali twierdziło, że ta ustawa jest nielegalna, bo ustawy takie, a zwłaszcza takie budżetowe, to można legalnie tylko uchwalić na sali plenarnej. No to co to teraz by było, gdyby się okazało, że ustawę, tą tarczę antykryzysową uchwalono gdzie indziej niż na sali plenarnej, a na to się zanosi. Problem polega na tym, że najpierw trzeba zmienić regulamin Sejmu, no a żeby zmienić regulamin Sejmu, to musi być, zgodnie z konstytucją, którą tutaj wszyscy bardzo szanujemy, musi być co najmniej połowa ustawowej liczby posłów, czyli 230, no a 230 to by musiało siedzieć jeden koło drugiego, więc nie zachowaliby półtorametrowego czy nawet dwumetrowego odstępu między jednym a drugim posłem. No i w ten sposób powstałoby ryzyko, że jak tak dalej pójdzie, to nasz nieszczęśliwy kraj zostanie pozbawiony przywództwa politycznego. No więc z jednej strony służba demokracji wymaga poważnych poświęceń i nie wiadomo, jak to będzie wyglądało, bo wprawdzie pani marszałek Witek powiedziała, że niektórzy posłowie, ci, którzy tam nie będą mogli wejść na salę plenarną, ani na inne sale, no to będą uczestniczyli w obradach online. No i żeby <laughs> tutaj było śmieszniej, to nawet takie wszystkie hasła niezbędne do tego uczestnictwa wysłano również do pana prezydenta Warszawy, pana Trzaskowskiego, który nawet posłem nie jest, no ale jak to trzeba, to trzeba, nie ma rady. No i widzimy, jakie napięcia tutaj są między potrzebą bezpieczeństwa, służbą demokracji, ale to dopiero początek tych kłopotów czy tych napięć, które nas czekają, bo nie tak dawno swoją opinię na ten temat wyraził naczelnik państwa. Otóż naczelnik państwa powiedział, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wybory prezydenckie odbyły się w planowanym terminie, to znaczy 10 maja. No to być może, że mamy dwie możliwości. Być może, że naczelnik państwa wie już coś, czego my nie wiemy, to znaczy, że epidemia przed 10 maja wygaśnie, ale być może, że inna możliwość tutaj zaistnieje, że zbrodniczy koronawirus, który się tutaj sroży i prawie już dochodzimy do 1000 osób zarażonych w Polsce, no to na 2 dni przed wyborami, bo muszą komisje wyborcze też się ukonstytuować, na 2 dni przed wyborami pohamuje taktownie swoją zjadliwość, tak żeby wszyscy mogli bezpiecznie pójść do głosowania, a jak już pan prezydent Andrzej Duda zostanie ponownie wybrany, no to wtedy koronawirus wróci do poprzedniej swojej zjadliwości, no i znowu będziemy musieli podlegać takim surowym restrykcjom.
to jeszcze nie koniec, dlatego że już wkrótce, a konkretnie 10 kwietnia przypada 10. rocznica katastrofy smoleńskiej. No i teraz jest pytanie, czy delegacja polska pojedzie tam na miejsce i odda hołd ofiarom tej zbrodni popełnionej w 1940 roku przez Sowieciarzy, no i ofiarom katastrofy smoleńskiej z roku 2010. No i kto poleci, jeśli poleci, no bo proszę Państwa, warto zwrócić uwagę, że to jednak to miejsce leży na terytorium obcego państwa. No i znowu nie będzie wiadomo, tak jak nie wiadomo dotychczas, jaki charakter miała podróż ówczesna pana prezydenta Kaczyńskiego z osobami towarzyszącymi, czy była to wizyta prywatna, czy była to wizyta oficjalna. No, prywatna nie była, bo to przecież chodziło o uczestnictwo w oficjalnej państwowej uroczystości, ale wizytą oficjalną też nie bardzo chyba była, bo gdyby tak było, no to oczekiwałby tam na lotnisku w Smoleńsku jakiś przedstawiciel władz rosyjskich odpowiedniej rangi, a nic takiego nie było. No krótko mówiąc, nie wiadomo, pan premier Morawiecki podobno tam ma pojechać, więc domyślam się, że jakieś uzgodnienia na szczeblu międzyrządowym musiały zapaść. Natomiast nie wiadomo, czy pojedzie na te uroczystości naczelnik państwa, czyli Jarosław Kaczyński. Proszę Państwa, to są takie doniesienia z kraju, a tu doniesienia ze świata też są niepokojące. Co prawda statystyka, ale to warto pamiętać, co mówił na ten temat Benjamin Disraeli, że są kłamstwa, ohydne kłamstwa i statystyka. No ale trudno, musimy się również statystyką podpierać. Otóż statystyka mówi, że jak dotychczas, mimo 2 miesięcy trwania epidemii na świecie, ofiarą tej epidemii padły zaledwie 0,2 dziesięciotysięczne procenta ludności świata, więc w statystyce nie wygląda to tak niepokojąco, jakby wyglądało tak na zewnątrz, dlatego że blokowane są całe miasta, zamykane granice państw. No krótko mówiąc, nie bardzo wiadomo, jak długo to potrwa. No i jeśli to potrwa dostatecznie długo, to Może się okazać, że następstwa walki z epidemią mogą być groźniejsze od samej epidemii, bo te następstwa ekonomiczne, zwłaszcza, ale nie tylko ekonomiczne, bo i polityczne mogą być, nawet ideologiczne mogą być, że te następstwa ekonomiczne mogą się okazać znacznie groźniejsze i długotrwałe, ale epidemia epidemią, a tutaj życie toczy się naprzód i pani wielce czcigodna, oczywiście niewątpliwie pani Sylwia Spurek, posłanka do Parlamentu Europejskiego, przypomina, że epidemia epidemią, ale 26 marca, czyli już jutro, Europejski Trybunał Sprawiedliwości ma wydać orzeczenie w sprawie Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. No, nie wiadomo, czy Europejski Trybunał Sprawiedliwości się zbierze, bo na przykład niezawisłe sądy w naszym nieszczęśliwym kraju zawiesiły działalność i tak nie orzekają jak zwykle, chociaż czasami orzekają. No i to orzekanie wywołuje pewne paroksyzmy, bo nie tak dawno Sąd Okręgowy w Poznaniu, który jest w ogóle znany ze szczególnego umiłowania praworządności i jest chyba nawet najniezawiślejszy w całej Polsce, niedawno wypuścił na wolność jegomościa, który tutaj zainaugurował, czy tam w ogóle wynalazł metodę na wnuczka. No i tam wiele osób tą metodą zoperował i niezawisły Sąd Okręgowy w Poznaniu wypuścił go na wolność. Ten jegomość obiecał sądowi, a jakże, że będzie tam oczekiwał na dalsze rozkazy pod wskazanym adresem, ale okazało się, że policja go pod wskazanym adresem nie zastała. W związku z tym Sąd Okręgowy Niezawisły w Poznaniu wydać ma, czy już wydał nawet list gończy za <laughs> tym jegomościem. No widzimy, że miał trochę racji prezydent Ronald Reagan, kiedy mówił, że rząd nie rozwiązuje żadnego problemu, tylko przeciwnie, stwarza ich coraz więcej. To rząd, a cóż dopiero niezawisłe sądy, te dopiero stwarzają mnóstwo problemów. No i zobaczymy, czy Europejski Trybunał Sprawiedliwości orzeknie w sprawie Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, czy też przełoży to ad calendas graecas, bo na razie instytucje Unii Europejskiej właściwie nie działają, tak jakby tej Unii Europejskiej w ogóle nie było. Widać wyraźnie, o czym już chyba wspominałem, że kiedy przychodzi co do czego, to ta Unia Europejska okazuje się wcale niepotrzebna państwom członkowskim, tylko jeśli komukolwiek w ogóle jest potrzebna, to jest potrzebna tej biurokracji unijnej, która pasożytuje na historycznych europejskich narodach. Proszę Państwa, no jeszcze z takich, bo tu wszystko jest zdominowane przez doniesienia o epidemii, właściwie nic się nie dzieje, życie polityczne całkowicie zamarło, jeśli oczywiście nie liczyć takiej polemiki, która rozgorzała między panią Georgetą Mosbacherową, która jest ambasadorem Stanów Zjednoczonych w Warszawie, no i powiedziała, że ta epidemia to jest zawiniona przez Chiny, dlatego że Chiny ukrywały i w ogóle tam no, przyczyniły się w ten sposób do rozprzestrzenienia się epidemii na resztę świata, na co chiński ambasador w Warszawie zaapelował do pani Georgety, żeby przestała politykować. No, na razie jest taka tutaj przepychanka między ambasadory, w związku z tym to jeszcze nie zwiastuje żadnego poważniejszego konfliktu, bo rządy mają inne zmartwienia, no między innymi takie, że na koronawirusa zapadła nawet panna Greta Thunberg, która wyznała niedawno, że no, chyba przeszła koronawirusa. No, całe szczęście, że nic jej się nie stało, żadnych następstw to za sobą nie pociągnęło. No i zakomunikowała, że strajk klimatyczny trwa nadal. No to przynajmniej jedna rzecz, która nie została przerwana. Strajk klimatyczny. Miejmy nadzieję, że klimat się opamięta i przestanie zagrażać dzieciństwu panny Grety, bo już przestępujemy z nogi na nogę z niecierpliwości, czy jej się coś złego z tego powodu nie stanie, bo jakoś na zbrodniczą epidemię okazała się odporna, no ale przecież klimat to jest poważniejsza sprawa, bo tutaj zmiany będą miały charakter trwały, o ile oczywiście tych zmian doczekamy, bo przecież w takiej sytuacji, jaka się wytworzyła, to nikt nie zna ani dnia, ani godziny.